Cześć, z tej strony Darek Lukowiec, zwany Luksiu Elektryk. Tym razem ja proszę Was o pomoc w pewnym sensie, albo tych, którzy się znają na tym. No głównie tych, którzy się na tym znają i mają jakiekolwiek zielone pojęcie na temat falowników. Do czego dążę? Zacznijmy od tego, że buduję wymuszalnik prądowy, jak to się ładnie nazywa. I muszę w jakikolwiek sposób sterować napięciem na uzwojeniu wtórnym. Nie mam autotransformatora, nie mam zamiaru go kupować, bo to jednak są jakieś srogie pieniądze, a ten autotransformator rzadko kiedy mi się po prostu przyda. A mam taki falownik. Dokładnie zaraz Wam pokażę jaki. I moje pytanie brzmi, czy ten oto falownik ma możliwość nie sterowania częstotliwością ani prądem na wyjściu, tylko zmianą napięcia na wyjściu. Czy da się to w jakikolwiek sposób zrobić? Jeżeli da się to zrobić na tym cudzie, które ma zresztą 1,5 kW, więc na wyjściu, więc całkiem spoko. Ja wiem, że to jest w hercach, no to jest moje właśnie pytanie, czy on jest w stanie tu zmienić to napięcie, czy nie. Czy jest to wykonywalne, aby sterować napięciem na wyjściu, a nie częstotliwością albo prądem? Oczywiście w opisie na dole macie dokładny model tego falownika, gdyby ktoś nie zauważył na materiale wideo. A po co mi to jest potrzebne? Bo to jest takie pewnie, zaraz Wam się rzuci, po co mi jest potrzebny wymuszalnik prądowy. Potrzebny mi jest do laboratorium Luksia. A nie mam zamiaru tego robić na jakichś cudach w jankach, tylko chciałbym to zrobić profesjonalnie. Mam trafoki, które pozwalają mi na, powiedzmy, stworzenie prądu zwarciowego, jak dobrze pójdzie, <laughs> nawet 500 amperów, 600. Nie mam z tym problemów. Mam dość duże zasoby trafoków z czasów, kiedy interesowałem się głównie elektroniką i audio. Więc troszeczkę tego jest. Uzwojenia pierwotne są tam naprawdę srogie, typu milimetr kwadrat, więc mogę sobie tam, szczerze mówiąc, ładować na wtórne, co mi się żywnie podoba, mogę tam 50 kwadrat <laughs> nawinąć, a mam takie odłożone specjalnie w razie W, gdyby kiedyś w przyszłości była taka potrzeba. Na dzień dzisiejszy oczywiście nie ma takiej potrzeby, żebym potrzebował 500 amperów, wystarczy mi 100 amperów, dlatego też myślę o tym falowniku.
Do sterowania zasilania uzwojenia pierwotnego, więc bardzo Was proszę, jeżeli ktoś ma jakąś wiedzę na temat tego typu falowników, czy tak się da, czy nie, bardzo Was proszę o informację, czy mogę to wykorzystać, czy niestety muszę rozbijać skarbonkę i zbierać na autotransformator. I to niemałej mocy. Dzięki wielkie, trzymajcie się, miłego weekendu, na razie, cześć.